Przyjmij wygodną dla Ciebie pozycję. Wyłącz się na tę chwilę z otaczającego Cię życia. Zamknij oczy. Jesteś tylko Ty i Twoje serce. Za chwilę Twój umysł wyciszy się, a Twoja dusza przemówi do Ciebie. Zaczniesz powoli przypominać sobie, kim tak naprawdę jesteś i po co tutaj jesteś. Oddychaj powoli, swoją uwagę skup na małym punkcie pomiędzy oczami. Tak jakbyś wpatrywała się, mając zamknięte oczy w ten punkt od środka głowy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Oddychając powoli, skupiając się na punkcie pomiędzy oczami, wsłuchaj się w płynące teraz dźwięki. Zadaj sobie pytanie w myślach. Jaka misja towarzyszyła mi na początku, kiedy się rodziłam? To pytanie wysyłasz do swojej wyższej jaźni. Z każdym oddechem otwierasz się na odpowiedź. Jaka misja towarzyszyła mi na początku, kiedy się rodziłam?
Odpowiedź przyjdzie do ciebie, ale nie czekaj na nią teraz. Pojawi się w odpowiednim czasie. Bądź na nią otwarta. Wdech, wydech. Pozwól jej przypłynąć naturalnie. Teraz skup się na oddechu i dźwiękach, które słyszysz. Jaka misja towarzyszyła mi na początku, kiedy się rodziłam? Jaka misja towarzyszyła mi na początku, kiedy się rodziłam? Jaka misja towarzyszyła mi na początku, kiedy się rodziłam? Pytanie dotarło już tam, gdzie miało dotrzeć, do twojego wewnętrznego przewodnika. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Skup się na uczuciu wdzięczności za to, że wybrałaś urodzić się jako ta osoba, którą jesteś, żeby móc najlepiej spełnić cel swojej duszy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jesteś dokładnie taka, jak miałaś być i możesz być za to wdzięczna. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech. Wdzięczność wypełnia cię kompletnie. I wydech.
W tej kompletnej wdzięczności, skupiając się na punkcie pomiędzy oczami, zaczynasz dostrzegać jasny punkt światła w oddali. Twoja dusza zaczyna się z tobą komunikować. Wpatruj się w ten punkt, oddychając dalej powoli. Widzisz, jak ten punkt mocno świeci? To światło zaczyna rosnąć i czujesz obecność czegoś niesamowitego. W tej obecności masz pewność, że jesteś tu po coś i że ten cel na ten czas, ta świetlista postać, która ci towarzyszy teraz, objawia ci to. Pozwól swojej duszy na komunikowanie się z tobą. Język twojej duszy jest dla ciebie w pełni zrozumiały. Ona jest tobą, a ty jesteś nią.
Kiedy zakończysz medytację, pozostaniesz otwarta na to, co Twoja dusza chce Ci objawić, na język znaków, dźwięków i sygnałów, które z łatwością teraz dostrzegasz. Czujesz cały czas wdzięczność i miłość do siebie. Twój cel, cel duszy, staje się dla ciebie widoczny i zrozumiały. Odczuwasz go wszystkimi zmysłami i ponad nimi. Pamiętaj, że Twoja dusza wie najlepiej, jak komunikować się z Tobą i objawiać Ci Twoje cele. Otwórz oczy i pozostań jeszcze chwilę w skupieniu, słuchając muzyki.